Otwieram sesję Rady Miejskiej w Iwoniczu Zdroju. Witam wszystkich radnych zebranych na dzisiejszej sesji. Witam pana burmistrza, pana zastępcę, witam pana burmistrza elekta, witam pana skarbnika, panią sekretarz, witam szanowną komisję terytorialną, wyborczą, wszystkich przybyłych gości na dzisiejszą uroczystą sesję. Jest to sesja, którą zwołuje jeszcze komisarz wyborczy w związku ze złożeniem ślubowania nowo wybranego burmistrza elekta. Przeczytam porządek obrad w tej chwili i będę prosił o ewentualne uwagi, jeżeli Państwo radni będą chcieli zgłosić do tego porządku. Więc zgodnie z postanowieniem numer 58/14 komisarza wyborczego w Krośnie z dnia 3 grudnia 2014 roku w sprawie zwołania sesji w celu złożenia ślubowania przez wójtów i burmistrzów wybranych w głosowaniu <clears throat> ponownym w dniu 30 listopada 2014 roku zostaje zwołana druga sesja Rady Miejskiej w Iwoniczu Zdroju następującym porządkiem obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności obrad. To już miało miejsce. Są wszyscy radni według listy obecności. Następnym punktem wręczenie zaświadczenia o wyborze burmistrza przez Gminną Komisję Wyborczą. To są panie tutaj obecne. Złożenie ślubowania przez burmistrza to jest trzeci punkt. I czwarty, zakończenie obrad drugiej sesji Rady Miejskiej w Iwoniczu Zdroju. Bardzo proszę, czy Państwo radni chcą jakieś uwagi wnieść do tego porządku obrad, to proszę o wypowiedzi. Nie ma uwag, dobrze, dziękuję bardzo. Zatem będziemy głosować nad porządkiem dzisiejszej sesji. Kto z Państwa radnych jest za przeczytanym przeze mnie porządkiem sesji obrad Rady Miejskiej w Iwoniczu Zdroju? Proszę podnieść rękę do góry. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że wszyscy radni głosowali za, czyli 13 głosów, 14, przepraszam, 14 głosów za porządkiem obrad. Dobrze. Przechodzimy w takim razie do punktu drugiego obrad, którym jest wręczenie zaświadczenia o wyborze burmistrza przez Gminną Komisję Wyborczą. Proszę bardzo.
W imieniu Gminnej Komisji Wyborczej serdecznie gratulujemy. Życzymy wielu sukcesów, owocnej współpracy z radnymi, wytrwałości w dążeniu do celu i jak najmniej przeszkód w realizacji projektów zaplanowanych przez pana burmistrza i Radę Gminy Iwonicz Zdrój. Serdecznie gratulujemy. Wszystkiego dobrego. Gratuluję.
Dziękuję bardzo. Zatem przechodzimy do... Kolejnym punktem obrad będzie złożenie ślubowania przez pana burmistrza. Tutaj pan burmistrz rotę przysięgi ma przed sobą i będziemy odbierać przysięgę od pana burmistrza.
Obejmując urząd burmistrza gminy Iwonicz Zdrój, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy Iwonicz Zdrój. Tak mi dopomóż Bóg.
Chciałem serdecznie podziękować ustępującemu panu burmistrzowi i jego zastępcy za te 8 lat pracy na rzecz naszej wspólnoty i jednocześnie nowo wybranemu panu burmistrzowi życzyć sukcesów, owocnej pracy dla dobra naszej gminy i wszystkich jej mieszkańców. Gratulujemy
Dziękuję bardzo.
Pan burmistrz tutaj chciał prosić o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jest to dla mnie niesamowity zaszczyt zostać burmistrzem gminy Iwonicz Zdrój. Jest to dla mnie niesamowite zobowiązanie, aby nasza gmina, gmina Iwonicz Zdrój, rozwijała się, aby te rzeczy, które można zrobić lepiej, więcej, służyły przede wszystkim mieszkańcom gminy Iwonicz Zdrój. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, chciałbym przede wszystkim tutaj na początku podziękować tym wszystkim, którzy głosowali na mnie. Też chciałbym prosić tych, którzy nie głosowali na mnie, oddali głosy na innych kandydatów, aby obdarzyli mnie zaufaniem, z uwagi na to, że jedynym celem, który przyświeca mi, mojemu komitetowi i ludziom, którzy ze mną współpracowali, jest tylko i wyłącznie rozwój gminy Iwonicz Zdrój i też dobro ich mieszkańców, naszych mieszkańców. Szanowni Państwo, w trakcie kampanii wyborczej cały czas prezentowałem siebie i prezentowałem zespół, który będzie razem ze mną realizował różnego rodzaju postulaty mieszkańców, które do nas docierały. Chciałbym Pana Przewodniczącego i Wysoką Radę poinformować o tym, że w poniedziałek powołam na stanowisko zastępcy burmistrza gminy Iwonicz Zdrój pana Jacka Rygla, osobę.
Chciałbym Pana Przewodniczącego i Wysoką Radę poinformować, że w poniedziałek rozpocznę tworzenie bilansu otwarcia na tyle, aby dla mnie i dla Wysokiej Rady i dla mieszkańców znana była sytuacja całej gminy Iwonicz Zdrój w aspekcie gospodarczym, majątkowym, finansowym, jako pewien fundament do dalszego rozwoju gminy Iwonicz Zdrój. Dziękuję wszystkim za zaufanie. Jeszcze raz postaram się nie zawieść Państwa zaufania i zasłużyć sobie na zaufanie tych ludzi, którzy na mnie nie oddali głosu. Dziękuję bardzo.